Jakim cudem robot robi równe pasy i wie, gdzie są granice trawnika, skoro nie zabezpiecza go żaden drut wkopany dookoła? Wszystko za sprawą mapowania GPS. Wyciągamy specjalną linijkę, która daje dystans od krawędzi i przyklejamy w zaznaczone miejsce na robocie. Kierujemy robotem w aplikacji jak autkiem, używając smartfona. Im dokładniej będziemy jechać, tym dokładniej zmapujemy całą powierzchnię do koszenia. Przyznam, że na początku ciężko było mi się przyzwyczaić do sterowania, ale powoli się udało. Na krawędziach skręca bardzo dokładnie oraz płynnie. Dodatkowo można wyznaczyć również miejsca, których robot ma nie kosić na trawniku w podobny sposób. Wystarczy je objechać i zapisać jako strefę omijania, taką na przykład jak basen, meble ogrodowe czy trampolina. Możemy ustawić również trasę przejazdu po chodniku do kolejnej strefy koszenia trawnika. W moim przypadku nie było akurat takiej konieczności. Precyzyjnie kosi nawet za budynkiem, który zasłania antenę GPS, co bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Po zapisaniu całej mapy robot inteligentnie planuje trasę i zaczyna kosić od samego brzegu, robiąc równe i proste pasy.